Witajcie serdecznie na kanale Nowa Mowa.
Witajcie, ja jestem Dawid.
Cześć, jestem Daniel. Witamy w serii After Nine. No dzisiaj dość emocjonalnie będzie i emocjonująco.
Mm.
No nie za przyjemne emocje, ponieważ będziemy doznawać na obrazie oczywiście, na filmiku, jak to jest, kiedy dziecko staje przed publiką, przed klasą i dostaje takiego silnego bloku, że nie wie, co zrobić. Staje wmurowany, zamurowany, freeze, zamrożony. Jego mowa po prostu nie istnieje w tym momencie, a cała klasa bucha śmiechem.
Tak, i przeniesiemy się do Indii, bo historia dotyczy właśnie Hindusa, który dzieli się swoją, swoimi doświadczeniami jeszcze z czasów dzieciństwa.
Tak.
Dzisiaj jest już dorosły, chce być aktorem, ale nagrywa film, Himatej się nazywa, Hindus, nagrywa film właśnie o tym, jak potwornie ciężko było w szkole i pokazuje sytuację na lekcji angielskiego, jak pani go wzywa na środek i pyta go: what's your name?
Mhm. Mhm.
Jak masz na imię?
Mhm. Najprostsze pytanie, jakie mogła tego zadać?
Najprostsze pytanie zadaje. Oczywiście on wie, bo za chwilę zobaczycie, że on zna odpowiedź, bo to nie jest tak, że on <gasps> nie zrozumiał, co pani mówi.
Tak. Mhm.
Zrozumiał.
Tak.
I niestety kolejne doświadczenia, które się dzieją, właściwie te reakcje na jego blok, bo tutaj zobaczycie, jak działa blok w pełnej okazałości.
Tak, najgorsze.
Tu już nie chodzi tylko o zająknięcie.
Tak. Nie, to w ogóle właśnie nie ma nawet mowy i tych zacięć nie ma w ogóle.
Mhm. Tak.
Jest silna blokada, no i te reakcje najgorsze właśnie klasy, gdzie właściwie tworzy się trauma wręcz na całe życie i to wspomnienie w głowie, które no już ciężko skasować z pamięci, bo ono towarzyszy.
Mhm. Tak. Hinduska szkoła i dzieci, które niczym się nie różnią, słuchajcie, od dzieci w Europie, w Polsce, ale to pokazuje skalę problemu na świecie, że w każdym kraju osoby z blokami mowy cierpią w bardzo podobny sposób.
Tak. Mhm.
Że te reakcje nie tylko dotyczą tych krajów rozwiniętych, że tam się wyśmiewa słabego.
Mhm.
Nie.
Nie.
Tak jest w każdej szkole, że dzieci no niestety w tym braku wyczucia taktu, czy to jest odpowiednie, czy nie, reagują spontanicznie, śmiechem i niestety takie chwile się pamięta.
Mhm. Spontanicznie, tak, to jest dziecko. Mhm.
Zobaczcie ten fragment.
Tak.
What's your name?
To jest mocne właśnie, nie? Że co się tu dzieje właśnie.
Kurde.
Możemy jeszcze tam dalej, co tam można się działo jeszcze.
Come on, what's your name?
Speak up.
A nauczycielka nic. Patrzy się na jego porażkę. O Jezu.
No właśnie tak zapamiętał ten obraz Himatej.
Okropne.
Wiesz, te rzuty, te kadry nie są przypadkowe.
Mhm. Nie są tak. To specjalnie jest tak nagrane, żeby pokazać obraz właśnie, jak on teraz ma to w głowie, tą przeszłość, bo to jest na faktach ta historia cała tego chłopaka, więc on właśnie stworzył i pomógł, i pomógł stworzyć całe te wszystkie obrazy, wszystkie scenki, jakie jemu również towarzyszyły w życiu.
On właśnie pamięta te uśmiechy, te... Tak. Mhm. Tak.
No i właśnie, były te zęby, czasem gdzieś tam nie ma zęba chłopak i to wszystko widać, prawda, jak te każde dziecko, i nieważne czy jest mądrzejsze, czy trochę mniej, to każdy go wyśmiewa.
Dzisiaj już jest... Mhm. Tak. Ha, ha, ha. Dzisiaj już jest dorosły i tu możecie zobaczyć go w tym fragmentach. Wygląda tak.
Mhm.
Good morning.
Ciągle myśli
Today my topic is
o reakcjach, odbiorcach.
movies and their
Czy powinien mówić, czy nie powinien.
importance.
Mhm. Lęk zbudowany.
Muzyka cały czas w napięciu, że właściwie w każdej chwili myśli o sobie, powiedzieć czy nie.
Mhm.
Staje się introwertykiem, wycofuje się.
Mhm.
Właśnie na własne życzenie, nie? Nie chce.
So it took me fifteen minutes to do my five slides. Whatever. At least I'm done with it.
Chce wystąpić, chce iść do szkoły aktorskiej, wie, że to się będzie wiązało z castingiem i już obawia się tego, czy da radę tam powiedzieć cokolwiek o sobie,
Bo ma dalej problem, tak.
bo ma dalej problem.
Mimo że jakoś tą szkołę tam przeszedł i przetrwał ją, to jednak no, dalej walczy z tym.
Tak. Ale wiesz, te smutne oczy widać cały czas, wiesz, to jest ta trauma, która siedzi właśnie, bo my tu widzimy tylko epizod, ale przecież on chodził do szkoły kilkanaście lat, to się powtarzało cyklicznie, przecież nieraz znów występował.
Mhm. Mhm.
Rzadko kiedy nauczyciel jakby bierze tą sytuację i ocenia ją obiektywnie i reaguje.
Mhm.
Przeważnie jest tak, że zapomina i znowu to się powiela.
Powiela się, tak. Bo jednak nie ma wiedzy tutaj nauczycieli o właśnie emocjonalnych blokach mowy.
Nie ma wiedzy. Mm.
No i to jest taki temat właśnie pomijany, a te sytuacje u takiej osoby są na co dzień w szkole i to przy każdym nauczycielu może być.
Tak. A w przypadku jeszcze nauki języków obcych, no to się to wydaje, przecież uczy się języka, no to może jeszcze nie umie, pomylił się.
No, mm. Mhm.
Nie.
Nagle go zamurowało, bo zapomniał.
Zamurowało go, tak. Zapomniał I am.
Jak tam odmienić coś tak.
Mhm.
No to nie, no. On dokładnie wiedział, co powiedzieć.
No nie. Tak, gdzie takie sytuacje znamy oczywiście i, i zarówno my, ale też kursanci, ale pewnie wy również, nasi widzowie, przeżyliście nieraz. Znamy te obrazki. Może nie tak brutalne aż tutaj, że te wszystkie uśmiechy aż tak są przekontrastowane, ale y, znamy historie, które są bardzo podobne do tych.
Tak. Mhm. Ale też tak. I też bardzo często wiemy, że no, większość takich traum nawet jest właśnie w szkole. Jednak powstają te traumy w szkole, przy wystąpieniach, przy odpowiedziach, przy jakichś różnych takich apelach nawet.
Mm.
No jednak ta osoba jest wskazana, żeby powiedzieć coś i zostaje publicznie wyśmiana. Bardzo częsty obraz, który mają w głowie właśnie osoby z S B S. Więc trzeba to zmieniać, trzeba no, wpływać na swoją mowę, aby skutecznie ją trenować i w końcu się uwolnić od tego przewlekłego napięcia, tak jak tutaj ta muzyka jest idealnie właśnie, no, wskazuje to napięcie przewlekłe na co dzień.
Mm. Tak, no na szczęście mamy nową mowę, że no takie sytuacje to absolutnie w ogóle nie występują, bo w spokojnej nowej mowie, no człowiek przychodzi na środek klasy.
Mhm. Mhm.
What's your name? My name is David. What's your name?
Tak. I'm Daniel.
Więc wszystko, słuchajcie, idzie płynnie, spokojnie, zresztą idzie to tak ładnie, tak czystą mową, że nawet uczniowie aż zazdroszczą, że tak potrafią kursanci pięknie mówić.
<laughs> I od razu się witamy. Tak. Mhm. Zresztą mamy nawet nagrania kursantów młodych właśnie w takim wieku, też tutaj był ten aktor po angielsku właśnie, prawda?
Mamy, tak. Po angielsku nawet, zobacz.
Na języku angielskim, czy niemieckim, czy rosyjskim, gdzieś tam różne są języki i fajnie mówią to, co chcą, czytają nawet teksty po angielsku przed całą klasą, już nową mową.
Mm. Tak. Mm. Więc no szkoda, że jeszcze W Indiach nie ma nowej mowy, ale być może kiedyś będzie.
Może kiedyś będzie.
Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Zapraszamy na kolejny odcinek już jutro, a w komentarzu napiszcie, co myślicie właśnie o tej reakcji dzieci na te bloki, które słyszeli wszyscy w klasie.
<laughs> Dokładnie. Dziękujemy i do zobaczenia jutro o dwudziestej pierwszej piętnaście. Zapraszamy na kolejne odcinki o edukacji na temat E S B S i treningach nowej mowy. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.